Cześć, witajcie na kanale Fotoformy. Dzisiaj rozmawiamy o obiektywie siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu marki Tamron. Yy, możecie zobaczyć mojego nowego przyjaciela, Comikę V M trzydzieści bezprzewodową. Naprawdę fajny mikrofon, także <laughs> dzisiaj taki troszeczkę styl podcastowy, bo mówię prosto do, do mikrofonu, a nie jak zazwyczaj z lapelowego, ale to e, inny temat. Natomiast zajmijmy się Tamronito siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu f dwa osiem i to jest bardzo ważne, D I trzy V C V X D G dwa, czyli krótko rzecz ujmując mamy drugą wersję stabilizowanego obiektywu o bardzo fajnym zakresie ogniskowych siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu i dla wielu osób, i odpowiemy dzisiaj na to pytanie, czy tak faktycznie jest, może być to taki killer, zabójca obiektywów typu siedemdziesiąt dwieście dwa osiem, które najczęściej dość wysoko są wycenione. To jest rzecz pierwsza i są dość duże i ciężkie. Natomiast tutaj mamy do czynienia z obiektywem, który jest zdecydowanie, jak sami możecie zobaczyć, lżejszy, mniejszy i nadal te sto osiemdziesiąt na samym końcu może dla bardzo, bardzo, bardzo wielu użytkowników tego obiektywu być w pełni wystarczające i te dwadzieścia milimetrów nie robić aż takiej różnicy. Ale przyjrzyjmy się po kolei funkcjom tego obiektywu, właściwościom optycznym tego obiektywu, żebyśmy mogli podjąć świadomą, jasną i konkretną decyzję, czy ten obiektyw to obiektyw dla mnie, dla Ciebie. <laughs> Ok? Dobra, zaczynajmy. Jeżeli chodzi o samą budowę, to jest to klasyczny Tamron i to jest bardzo dobre, czyli mamy do czynienia z budową z plastiku, ale to jest plastik wysokiej jakości. Nic tu nie trzeszczy, nic tu nie lata, wszystko ładnie chodzi i jest dobrze dopracowane. Jeżeli chodzi o sam obiektyw, z tyłu mamy uszczelnienie, na boku mamy stały już element w przypadku nowych Tamronów, czyli port U S B C, do którego możemy też podpiąć taką aplikację Lens Utility, Tamron Lens Utility, dzięki której możemy sobie określić, co chcemy, żeby poszczególne funkcje na obiektywie, czyli guziki na przykład, wykonywały. I tutaj mamy bogato, bo mamy jeden guzik, trzy tryby autofokusa, można sobie to wszystko spokojnie poustawiać. Mamy też przełącznik na obudowie lock, który na czas transportu jakby powoduje, że obiektyw nie będzie się wysuwał. Co bardzo ciekawe i co bardzo, bardzo chwalę Tamrona, to to, że robią taki, takie ruchy w swoim projektowaniu bardzo spójne. I tak na przykład we większości obiektywów typu zoom Tamrona, które ostatnio przyszło mi testować, a było ich wbrew pozorom całkiem sporo, mamy sześćdziesiąt siedem milimetrów rozmiar filtra i to jest bardzo dobre. Jeżeli chodzi o wysuw tubusa, to sami możecie zobaczyć, nie jest on jakiś gigantyczny, wszystko chodzi naprawdę fantastycznie i można sobie to jeszcze dodatkowo, yy, mówiąc po polsku, skustomizować. <laughs> Takie żarciki sobie tutaj rzucam. Także budowa i jakość wykonania naprawdę nie pozostawia niczego praktycznie do życzenia. Jest to bardzo dobry obiektyw. Jest on chyba parę gram dosłownie cięższy niż poprzednik, ale to wynika zapewne z tego, że on po prostu ma wbudowaną stabilizację obrazu. No dobrze, przejdźmy do parametrów, które interesują wszystkich misiaczków najbardziej, mianowicie jakość obrazu, jak ten obiektyw wypada.
Zacznijmy od ostrości. Już na siedemdziesięciu milimetrach, już na przysłonie dwa osiem, w samym środku mamy idealnie ostry obraz. Naprawdę bardzo spektakularny jest ten obraz. Jeżeli chodzi o, ym, rogi obrazu, to również na siedemdziesięciu jest bardzo dobrze. Przystopujemy delikatnie do f cztery i tam też jest naprawdę, yy, miodzio. Oczywiście wyprostowuje się dużo kwestii kontrastowych, ale tak naprawdę, szczerze powiedziawszy, na siedemdziesięciu od środku do rogu jest bardzo dobrze i praktycznie od dwa osiem może jest obraz w stu procentach absolutnie bez problemu użyteczny. Na stu pięćdziesięciu, na stu osiemdziesięciu, przepraszam, jak to zazwyczaj jest delikatnie bardziej miękko, to znaczy na środku w ogóle nie widać żadnej różnicy w miękkości, to znaczy no, trzeba by się tam naprawdę bardzo wpatrywać, ale mm, i, i, i pewnie jakby M T F-y by pokazały, natomiast tak po prostu na oko dla normalnego użytkownika, bo te testy staram się utrzymywać właśnie zawsze w duchu bardzo praktycznym, jest fantastycznie, natomiast w rogu ym, jest delikatny spadek kontrastu, natomiast no, nic absolutnie tutaj zatrważającego nie ma, natomiast przymkniemy już do cztery zero i wtedy robi się ideał. Przejdźmy dalej do zniekształceń, czyli do geometrii tego obiektywu. I tak od siedemdziesięciu mamy już delikatne zniekształcenie poduszkowe, które zwiększa się ku stu osiemdziesięciu milimetrom, co jest w miarę oczywiste. Natomiast też dramatu żadnego nie ma. W przypadku akurat długich obiektywów poduszkowe zniekształcenie może dla niektórych być korzystne ze względu na to, że może być takie, jakby to powiedzieć, schlebiające osobom portretowym, delikatnie wyszczuplające. <laughs> Natomiast, natomiast szczerze, naprawdę żadnego dramatu tutaj nie ma. Oczywiście włączamy profil korekcyjny i wszystko jest prosto. Kolejna kategoria to winieta. I jeżeli chodzi o winietę, no to tutaj akurat ten obiektyw zalicza swoją największą bolączkę optyczną, ponieważ ta winieta jest już od siedemdziesięciu i do stu osiemdziesięciu na świetle dwa osiem dość spora. I tu specjalnie zrobiłem kilka przykładów różnych, w różnych scenariuszach tych winiet, jak one wychodzą, jak one wyglądają. Dobra wiadomość jest taka, że ona jest równomierna. Ja często to podkreślam, bo jeżeli winieta w niektórych obiektywach jest taka bardzo ostra ku rogom, to ciężko się jej później w poście wielkim, <laughs> czyli w postprodukcji pozbyć. Natomiast w przypadku Tamronito, naszego siedemdziesiąt do stu osiemdziesiąt dwa osiem G dwa G dwa, mamy tutaj równomierną winietę, więc ona stosunkowo łatwa jest do usunięcia, do usunięcia w postprodukcji, natomiast ona jest dość taka obszerna, w sensie wchodzi dość mocno w centrum kadru, dlatego, dlatego to jest coś, o czym chcemy wiedzieć. Natomiast w przypadku jakiejś tam, powiedzmy, portretowej pracy nie jest to wielki problem. W przypadku, jeżeli chcemy bardziej jakby doskonałego obrazu, a nie zależy nam na tej małej głębi ostrości, no to w tym momencie oczywiście znowu słynne f cztery i jest bardzo dobrze. Jeżeli już mówimy o przysłonach, to powiedzmy sobie też o dyfrakcji, ponieważ jest to obiektyw, który też może na przykład wielu pejzażystom służyć, bo nie tylko pejzażyści używają szerokokątnych obiektywów, więc dyfrakcja i dobra wiadomość jest to, wkrada się dopiero na f szesnaście. Na f jedenaście nadal obiektyw utrzymuje fantastyczne parametry, f szesnaście i wyżej możecie zobaczyć na takich dość niespecjalnie urodziwych samplach, przyznam się bez bicia, że ta dyfrakcja gdzieś tam się wkrada i ta miękkość sobie tam pojawia się, natomiast no mówię, absolutnie znowu żadnych dramatów, wszystko jest bardzo dobrze skontrolowane. Porozmawiajmy teraz o bardzo ważnej kategorii, mianowicie bokeh, i tutaj wykonałem kilka testów tego, jak ten bokeh się sprawdza, bo bokeh można w ogóle testować w taki laboratoryjny sposób i się go tam powiedzmy czepiać, ale można też w taki praktyczny sposób. I jeden, i drugi test jest wykonany, więc możecie zobaczyć sami. Jeżeli chodzi o bokeh w takim laboratoryjnym wydaniu, to macie takie nagranie wideo, gdzie widać wyraźnie, że bokeh ku rogom obiektywu robi się mocno łezkowaty. I to jest fakt. I to może być pożądane, niepożądane. Jedni to lubią, inni wolą oczywiście, wiadomo, drogu, drogu, żeby było okrągło, natomiast to nie zawsze jest oczywiście możliwe. W tym przypadku mamy zdecydowanie ku rogom łezkę. To samo możecie zobaczyć na zdjęciach. Ten bokeh jest dość czysty, nie ma tutaj efektu cebuli, nie ma tutaj zabałaganienia, natomiast generalnie łezkuje, czy tam kocie oczko robi w stronę rogów kadru, natomiast no, ogólnie wygląda dobrze. Ale przyjrzyjmy się właśnie, jak w praktyce wyglądają te nieostre części obrazu, na przykład czy to w portrecie, czy to w takiej pracy bardziej komercyjnej, gdzie moja żona wykonała sporo zdjęć tym obiektywem w swoich po prostu bieżących sesjach na zlecenie. Te nieostrość obrazu, ta nieostrość obrazu wygląda bardzo ładnie. Ona jest bardzo przyjemna, bardzo miękka, taka mydlasta, w tym dobrym tego słowa znaczeniu, nie w sensie, że nie, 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 nie ostry jest obraz, tylko, tylko sama ta nieostrość i dość dyskretna, więc nie ma czegoś takiego, że ma jakiś turbo charakter taki, że przyciąga za bardzo uwagę, nie jest jakaś powiedzmy idealna, natomiast ogólnie naprawdę jest po prostu w porządku. Także bokeh oceniam dość wysoko, chociaż nie jest to bokeh mistrzowski. Dobrze, przejdźmy dalej konkretnie do pracy autofokusa i tutaj troszeczkę będziemy wchodzili powoli też w funkcję wideo, ponieważ mamy tutaj stabilizację obrazu, więc jeżeli chodzi o działanie autofokusa, autofokus działa bardzo szybko i przede wszystkim dla wideowców dobra wiadomość, bardzo, bardzo cicho, praktycznie go naprawdę nie słychać. Także spokojnie można mieć na, mikro, na aparatowy mikrofon, przełączać sobie punkty fokusa między jednym a drugim, a szczególnie, że w kustomizacji, czyli w ustawieniach można sobie przejeżdżać między jednym punktem a drugim punktem ostrości. Ten obiektyw na taką funkcję pozwala, w związku z czym mamy tutaj naprawdę bardzo fajną pracę autofokusa, co sami możecie zobaczyć, naprawdę natychmiastowo przeskakuje w punkt, pam, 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 pam. Silnik nie stawia tutaj żadnych oporów, nie huczy, jest dobrze. Natomiast ym, powiedziałem też, że obiektyw jest stabilizowany, w związku z czym y, zobaczcie sami na kilku samplach, gdzie wzięliśmy ten aparat, ten obiektyw z aparatem <laughs> oczywiście na pokaz amerykańskich monster trucków, gdzie możecie na kilku nagraniach wideo zobaczyć, jak sprawdza się stabilizacja obrazu wbudowana. Moim zdaniem sprawdza się nieźle. Niektórym recenzentom, których też oglądałem, innych, którzy recenzowali ten obiektyw, wychodzi taki, taki, taka, taka żelatyna lekka w tych nagraniach. Mnie jakoś albo ręka się nie <laughs> trzęsła, albo po prostu już się nauczyłem stabilizować też ręcznie mocno obiektywy. Jakoś ta żelatyna bardzo nie wyszła, więc tutaj ja osobiście się nie czepiam, natomiast ostrzegam, że niektórzy mogli stwierdzić, że gdzieś ten Ta stabilizacja lekko tak, wiecie o co chodzi, taki, tak żelatynuje, taka galaretka się robi. Natomiast no, musiałoby chyba to występować przy bardzo szybkich ruchach, natomiast no, kręcąc Monster Trucki zakładam, że już te ruchy były na tyle takie realistyczne, że, że mniej więcej w tym prawdziwym życiu tak by to wyglądało. Kolejna funkcja, kolejna rzecz, którą chcemy pokazać, przetestowaliśmy, to kwestia oddychającego fokusa. Tutaj się tak zrobimy, przepraszam, <laughs> oddychającego fokusa. Więc jeżeli chodzi o oddychanie fokusa, też z radością tutaj stwierdzam, że jest bardzo dobrze. Praktycznie nie widzę focus breathingu, jest delikatne jakieś oczywiście zniekształcenie geometryczne, jak to zazwyczaj przy, przy fokus, przefo-, przefokusowywaniu, ale ono jest bardzo przyjemne. Podobnie właśnie jak ten bokeh, który jest taki właśnie creamy, taki, taki dość przyjemny, tak i ten przefokusowanie też wygląda na tym obiektywie ładnie. Także dla wideowców, którzy szukają takiego dłuższego obiektywu do swojej pracy z na przykład stabilizacją obrazu, jest to całkiem niezła gratka, jeszcze dodatkowo biorąc pod uwagę jego cenę. Jeszcze jedną kategorią, której zapomniałem wspomnieć, a ważna jest w przypadku wideowców, to kategoria transfokalnego obiektywu. W zasadzie nie wiem, jak to powiedzieć, ale krótko rzecz mówiąc, ten obiektyw jest transfokalny. Mianowicie, jeżeli ustawimy sobie ostrość na siedemdziesiąt milimetrów lub na sto osiemdziesiąt milimetrów i przezumujemy, to zdecydowanie obiektyw utrzymuje ostrość w miejscu, więc jest to kolejny dobry news dla tych, którzy planują pracę wideo z naszym bohaterem Tamronito. Jeszcze jedną kategorią, którą zbadaliśmy na tym obiektywie, to kategoria zbliżenie makro, nazwijmy to tak, chociaż oczywiście to nie jest obiektyw makro, to oczywiste, więc <laughs> miejmy to jakby z głowy, natomiast sami zobaczcie na sampelkach, że ten obiektyw całkiem nieźle zbliża. I to zarówno na stu osiemdziesięciu można podejść dość blisko, ale szczególnie na siedemdziesięciu można podejść bardzo blisko, wręcz zaskakująco blisko jak na tego typu konstrukcję. I dobra wiadomość jest taka, że ten obraz już od siedemdziesięciu milimetrów w zbliżeniu jest bardzo dobry. Kolejna rzecz to praca pod ostre światło i generalnie on dobrze pracuje pod ostre światło, co znowu możecie zobaczyć na przeróżnego rodzaju sampelkach takich zawodowych wykonanych przez moją żonę, więc tutaj nie ma problemu. Dopiero skierowane ostro pod ostre światło wchodzi taki fioletowy, brzydkawy zafarb. Generalnie nie wiem, z czego on wynika dokładnie, natomiast no, jest on wyraźny, ale to mówię no, w ekstremalnych przypadkach. No, ja dopiero jak skierowałem ten obiektyw w słońce, ale typowej pracy pod światło takiej portretowej nie ma tego problemu, więc sami możecie zobaczyć na kilku przykładach portretów, czy właśnie tych wykonywanych przez moją zdjęć, żonę zdjęć. Nie jest to jakiś wielki temat i utrzymuje dość ładny kontrast pod ostre światło, czyli dopiero w momencie, jak skierujemy go dopiero centralnie w słońce, pokazuje się taki, taki, taka, taka fioletowa, taka fioletowa barwa i to dopiero w przypadku bardzo mocnego źródła światła. Także no, w takim rzeczywistym życiu nie określiłbym to wielkim problemem. Zresztą przychodzący do, z tym obiektywem tulipan, akurat go nie mam założonego na obiektyw, jest dość duży, obszerny, więc fajnie, bo pozwoli jeszcze kontrolować lepiej ten kontrast. Ostatnia rzecz jeszcze to gwiazdka. Gwiazdka na tym obiektywie przy f jedenaście jest bardzo ładna.
Może stanowić dodatkową jakąś taką ozdobę wykonywanych tym obiektywem zdjęć. Powiedzmy sobie więc teraz otwarcie i szczerze, czy ten obiektyw jest dobry i możecie sobie poglądać przy okazji sample, które wykonałem zarówno w Monster Trucków, jak i różne pejzaże, portrety, czy właśnie zdjęcie zawodowe wykonane tym obiektywem teraz w przeplocie, żebyście sami mogli zobaczyć, że ten obiektyw naprawdę jest kapitalny, bo czy w pracy takiej prakty-, bardziej właśnie arenowej, sportowej, gdzie chcecie fotografować jakieś ulubioną dziedzinę sportu, czy w pracy takiego podróżnika, czy w pracy na przykład tak jak moja żona, lifestyle'owej, bardziej portretowej, rodzinnej, em, ten obiektyw świetnie się sprawdza. I prawdę powiedziawszy, nie miałem, e, jakoś w ogóle takiego poczucia, że to sto osiemdziesiąt milimetrów to jest za krótko. Em, bardzo, bardzo rzadko, może raz sobie pomyślałem, że jeszcze bym gdzieś tam o te dziesięć milimetrów przekręcił, ale naprawdę różnica między sto osiemdziesiąt milimetrów a dwieście milimetrów nie jest tak wielka, a frajda pracy z tym obiektywem jest wielka ze względu na to, że jest po prostu mniejszy i lżejszy. Dodatkowo oczywiście, porównując z konstrukcjami siedemdziesiąt dwieście, mm, e, tego typu, no oczywiście jest to też obiektyw tańszy, w związku z czym naprawdę mamy tutaj całe mnóstwo zysków. Em, podsumowując więc, dla większości, moim skromnym zdaniem, o-, o-, osób, które poszukiwały obiektywu siedemdziesiąt dwieście dwa osiem, ten obiektyw siedemdziesiąt sto osiemdziesiąt dwa osiem ze stabilizacją obrazu w wersji drugiej, który, mm, sporo rzeczy względem swojego poprzednika poprawia, między innymi właśnie ostrość czy działanie fokusa, em, naprawdę jest nie lada gratką, zostaje Wam sporo pieniędzy w kieszeni, a te dwadzieścia milimetrów niekoniecznie musi być tego warte. Jeżeli te dwadzieścia milimetrów jest Wam absolutnie potrzebne, to doskonale o tym wiecie i <laughs> wtedy patrzcie tylko i wyłącznie w stronę siedemdziesiąt dwieście dwa osiem, które są cięższe, większe i droższe, no ale oczywiście, y, większą mają zakres ogniskowych. Natomiast jeżeli czujecie, że te dwadzieścia milimetrów nie zmienia tutaj bardzo wiele, a w większości przypadków myślę, że nie będzie, to Tamron zdecydowanie jest absolutnie warty polecenia i bardzo się cieszę, że takie konstrukcje na rynku się pojawiają ze względu na to, że to my fotografowie, e, czy pasjonaci filmowania na tym zdecydowanie korzystamy. Okej, mam nadzieję, że Wam się ta recenzja podobała, że, e, zostawicie łapki w górę. Oczywiście zapraszamy do subskrypcji, zapraszamy też do salonu Fotoformy, w których możecie sobie ten obiektyw przetestować, zarówno we Wrocławiu, jak i w Warszawie. Widzimy się w najbliższym nagraniu, ale też oczywiście zapraszamy w czerwcu na Stadion Narodowy w Warszawie, na Festiwal Wielki, e, Filmu, Fotografii, Światła, Festiwal Fotoformy. Więcej na stronie fotoforma kropka p l, gdzie możecie zobaczyć dodatkowe szczegóły, jak zakupić bilet i tak dalej, i tak dalej. My widzimy się w następnym nagraniu. Trzymajcie się, cześć.